Siema widzowie, tutaj Bartiania66 i dzisiaj znowu nagrywamy odcinek z miasta. Zostało nam 4, czy tam już nawet 3 dni do pokonania Alena, bo inaczej on zwycięży z nami. A tego byśmy raczej nie chcieli. Dobra, jesteśmy na mieście. Czemu ja mam w ogóle survivala? A, bo nagrywałem wczoraj shorta, że tutaj... No zobaczcie. Taki myczek. Fajny. Sorry, że tak trochę mam przykrzywione, ale no to nie moja wina, tylko wina kamerki. Już widzowie, cieszymy się, że to się w ogóle coś tutaj udało nagrać z tą kamerką waloną. Widzowie, przepraszam, ale no wina kamerki, nie moja, no. Jest trochę krzywo. Fire Aspect! Chciałem wam pokazać. A mi nie wyszło. A spróbujemy to jeszcze raz. I za chwilę włączę sobie kreatywa. Bo tu gramy na tym mieście, oczywiście naszym kreatywku. To nie tyle, co przenikanie przez blok chodziło. Zobaczcie, nie przeniknę przez ten blok, ale kliknę dwa razy spację. No i jakby to się glitchuje tutaj, bo mam elytrę założoną, która no niezbyt. No. Jak tego użyć? Przepraszam, którym się tego używa? Zero? Którym, kur... Którym to się używa tego z tej ręki? Dobra. Przelecimy tutaj się po centralnej. No, na centralnej nic szczególnego się nie stało, a nam mało dni zostało na pokonanie Alena. Tu mamy oczywiście naszą chemiczną. A królestwo, zobaczcie. Spróbuję jeszcze tego staka na survival. Królestwo, wczoraj był ten odcinek piękny. Dla was.
Musimy tu zabudowywać to wszystko, widzowie, przecież mi to wieki zajmie. Czy na to, przepraszam, idzie stack? Nie gadaj. Na jeden taki rządek idzie więcej niż stack dirta. Ja nie mogę. Przecież to jest takie wielkie. To jest jak mój wieżowiec. Tylko że szerokości. Mój wieżowiec jest taki wysoki, a to jest szerokości wieżowca. Widzowie, robię challenge. Z maksymalnej kratki. Robię tak, że no, lecę sobie, spróbuję na tutaj pierwszej od spodu kratce. Hej. Co to były za kordy? Nie wiem. Tutaj ogólnie mam takie tajne przejście. Kiedyś do królestwa. Zobaczcie, widzowie. Tędy się tak... Spróbujemy się cyknąć i... Chuj. Pomogło to. W ogóle nie pomogło. Widzowie. Co to jest? Oho. Czyli to wejście ogólnie teraz prowadzi pod królestwo. Pod byłe królestwo. Teraz pod wielką dziurę. Wyobraźcie sobie, widzowie, że tu kiedyś się wychodziło i witało was królestwo. Bardziej podziemne przejście, którym gdzieś tutaj wchodziłeś, brałeś, otwierałeś zapadnie. Otwierałeś zapadnie. No i witało cię królestwo, a dzisiaj już tak nie ma. Wyobraźcie sobie, widzowie, że to tak było. Tu królestwo to było pokonywanie Aleno, a bardziej strącenie go do otchłani.
Wlecimy? Kurde, muszę się podbudować. Aha. Czemu nie mogę? Moja myszka. To tylko bug myszki był. Chwilowy. Widzowie, zobaczcie, co ja robię. Tak to brzmiało tam. Teraz sobie się rozwam. W sumie mogłem sobie kreatywka wziąć, ale jak już zacząłem, to skończę. Dobra, ogólnie dzisiaj, widzowie, mówimy o tym, gdzie jest kolejna cząstka atomu zagłady. Bo potrzebujemy jej do pokonania Alena. Taki jest dzisiejszy temat odcinka. Po co ja wyłączałem te komentarze? Właśnie, widzowie, ja nie umiem ich włączyć. Ej! Czemu ten dym się tak... O, to się wcale wysoko ten dym nie unosi. Ogólnie, jak pokonamy Alena, to mieliśmy robić z moim kolegą fabrykę slapa na mieście. To jakieś coś tam z Fortnite'a, jakby coś, jakiś soczek z Fortnite'a, czy... Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Kolega mi pewnie powie. Bo już po prostu on mi to mówił, a ja zapomniałem, czy to jest ten slap, to jest sok. Czy co to? Nie wiem. Dzisiejszy temat, widzowie, to jest no ta cząstka. Tak pierwsze 10 minut to tutaj siedziałem sobie, latałem po mieście. A teraz już na poważnie. Gdzie może być ta cząstka?
Domyślam się, że najwyższym też może być. Mogła być w królestwie, które już dawno wybuchło. Mogła być na nowym mieście, o którym nikt z was nie wie, widzowie, bo nowe miasto to jest... To jest zła historia. Co się stało z nowym miastem? Nic dobrego. Z nowym miastem. Nie chcecie wiedzieć, widzowie, co się stało. Naprawdę nie chcecie wiedzieć. Kolega mówi, że trzeba zbudować nową policję. Wy pewnie, widzowie, jeżeli tak sądzicie, zostawiacie teraz łapkę w górę. A jeżeli nie, subika. Zobaczymy, kogo jest więcej i kto jakie zdanie ma. Buu! O nie. Burza. Nie, oczywiście, że bezchmurnie. Poza odcinkiem, widzowie, niedawno się działy takie rzeczy. Błyskawice strzelały normalnie sobie tam. Takie to nie wyglądało jak zwykła burza. Owszem, chyba była też noc właśnie. Nie pamiętam, kiedy te błyskawice właśnie strzelały. Prawda, widzowie, nie pamiętam. Nie mam pojęcia, zielonego pojęcia ja nie mam, kiedy to było. Czy w noc, czy w dzień, bo to nie było na odcinku. Tak to bym sobie odcinek odtworzył. No i wiadomo. Ale nie odtworzę, bo to nie było na odcinku, więc niestety. Więc gdzie jest ta cząstka? Te pioruny to była podejrzana rzecz i kolega mówił, że Alen będzie wracał. Za godzinę miał wrócić, ale nie wrócił. Więc może to jest objawa, że bardzo niedługo już wróci. A bardziej wydarzenie. Tego tylko raz to wydarzenie spotkałem. I kiedyś, jak z kolegą grałem na różnych światach, na przykład gdzie udawaliśmy nubów, to sobie tam też strzelały takie pioruny. My się chowaliśmy w wodzie, żeby to nas nie dostało.
Tam nubów udawaliśmy. Chyba mieliśmy skórzaną zbroję, tak. Widzowie, co to było? Nie wiem, jakieś. Skąd to się wzięło? O, piękny zachód słońca sobie obejrzymy. Słońce właśnie zachodzi. Ej, czemu to się cofnęło, to słońce na moich oczach? A księżyc wschodzi. Słońce sobie zachodzi. Po zachód słońca w Minecrafcie. Co się dzieje? No już nara słońce. Szkoda, że tam nie mogę podlecieć jakoś na tą granicę, ale Minecraft to ma chyba bardzo długie światy. Nie wiem, czy nie skończone, ale no. Już po słońcu. Ty! Widać je! Jak sobie normalnie tak. Aha. Ty, lecę do słońca i już sobie poleciał. O szwak, co to jest? Dobra, to się robi dziwne. O szwak. Ej. Widzowie, co to jest? Widzowie, to nie było! To jest jakieś nawiedzone, to jest to samo! To się wczoraj działo! Widzowie, to jest to samo! Pomocy! Widzowie! O! Nie, no ja uciekam do chaty! Widzowie, przecież ja mam chatę z drewna! Mi do chaty! Widzowie, co tu się dzieje? Na filmie strzelają piorunami! Widzowie, pomocy! Co to jest? Co to się dzieje? Alen się zbliża! Ty, to za chwilę nastanie. Nie, ja już się nie wytrzymuję. Nie! Widzowie, weźcie to! <laughs> Nie, widzowie. Nie, ja się boję tych piorunów. To nadal tu jest, widzowie. Ja nie mogę. Uf. A, jeszcze! Dobra, przestał. A, moje muzeum!
Może tu będę bezpieczny. A, moje! Moje piękne! Rysza! Nie! Moje papu! Nie! Nie! Walić te pioruny, idźcie stąd! Czemu to akurat mnie spotyka? Widzowie! Przecież tu są takie lagi przez te pioruny. Nie, ja podszedłem! Co ja zrobiłem? Ile ja sobie kotów spaliłem. Uciekam. Widzowie, ja już nie mogę. Mój komputer nie wytrzymuje. Widzowie, pomocy! To są straszne lagi. Widzowie, halo! Boże, przecież to jest dłużej niż wczoraj! Ja tu miałem o czosnce gadać! Tu pioruny strzelają, chodźmy tu. Może to miejsce to uspokoi. Widzowie, uspokoiło się. To coś uspokoiło się. Widzowie, wychodzimy z miejsca i to jest cały czas. A jak wchodzimy? To nic się nie dzieje. Widzowie, to jest zakazane. A shit, tu też. Ej, bo... A mój dom jest cały? Nie, no czemu to się... Uciekam, uciekam. Dobra. Ej, ale to jest ogień. Wyłącz to! Widzu, zostaw łapkę w górę! Bo pioruny pieprzą w to. Sobie pomocy, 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 pomocy. Nie. Nie, widzowie, widzowie. To jest nawiedzone! Ja się ruszyć nie mogę. Mam takie lagi, że ja nawet... Teraz ja po schodach nie wejdę. Dobra, ja uciekam. Nie, tutaj idę, tutaj. Tutaj do środka. To się dzieje cały czas. Widzowie, pomocy. Widzowie, ja chcę zamknąć te drzwi. Nawet drzwi zamknąć nie mogę. Co to kur jest?
Widzowie, ja tu zrobiłem cięcie, bo chciałem do WC iść, a tu... No nie mogę! No widzowie, no ja nie mogę, no po prostu nie mogę, no! No nie... No, te pioruny walą! Może otworzę skrzynię! To coś może pomoże. Jakie ona ma tu miksturki? O, pomogło. Niewidzialność, tak. To mi wtedy nic nie zrobi. Nie będzie mnie to widziało. Pytana mikstura krzywdy. Nie, to jest nadal! To może lepiej mlek... Ty, to się uspokoiło? Kucam. Nic mi się nie stanie. Nic mi się nie stanie. Muszę się schować. Muszę się schować. Muszę się schować, widzowie. Dobra. Przestało. Przestało. O kur. Bo to nie przestaje. Kur. <gasps> Drzwi się same otworzyły. Wolę zostać w domu. Chowam się tu, widzowie. Widzowie, nie wiem, jak długo to będzie trwało, ale już was żegnam. Nie wiem, co w tym filmie, to jest chyba oznaka, że Alen wraca. I nie mamy zbyt wiele czasu na pokonanie go. Nara, widzowie.